W dzisiejszym odcinku pokażę Wam coś, co według mnie bardzo mocno wstrząśnie rynkiem akwarystycznym. Chodzi tutaj dokładnie o kwestię roślin. W poprzednim roku, dwa tysiące dwudziestym piątym, miałem okazję być na Rockscaping, które było, odbyło się w Lublinie. Rockscaping to bardzo fajne zawody w aquascapingu. Kto nie wie, o czym to jest, jak to wygląda, niech znajdzie na kanale YouTube. Jest na pewno bardzo dużo informacji na ten temat, a jak nie, to odsyłam do social medii Michała i Pawła, do Aqua Show, także tam będziecie mogli coś troszeczkę więcej <clears throat> dowiedzieć na ten temat. Tam w Lublinie poznałem Adama. Adam jest właścicielem, założycielem firmy Leafolab. Leafolab to rośliny. To jest firma, która robi rośliny. Rośliny w bardzo nietypowej formie, w takich woreczkach. Tu oczywiście są większe, mniejsze porcje. Tak to wygląda. Mamy bardzo dużo ciekawych roślin. Oferta cały czas się powiększa, ale jestem pewien, że dziewięćdziesiąt parę procent akwarystów nie widziało takiej formy sprzedaży roślin, takiej formy hodowli roślin. Ci, co widzieli, to zapewne byli właśnie w Lublinie albo gdzieś, gdzie jeszcze mógł Adam pokazywać swój produkt. Moim zdaniem jest to niesamowity temat. Rośliny koszykowe, fajna sprawa, ale większość to są hodowle nadwodne, więc potrzeba troszeczkę czasu, a przede wszystkim roślina musi mieć dużo energii, tej energii musi dużo zmarnować, żeby przystosować się do takiego oto środowiska, czyli do formy, która rośnie pod wodą. Tutaj mamy rośliny, które już są w wodzie, czyli jeden <clears throat> ciężki temat tak naprawdę jest odhaczony. Druga kwestia, rośliny, które są wolne od ślimaków czy jakichkolwiek glonów. Powiecie pewnie, tak samo jest z roślinami in vitro. No zgadza się. Tylko tyle, że roślina in vitro też potrzebuje dużo energii, czasu i nie zawsze wychodzi tak, że roślinka się dobrze przyjmie. Co innego jest w tym przypadku. Plusów jest tak naprawdę dużo, dużo więcej. Jeden z tych plusów jest przede wszystkim forma, w jakiej to jest zapakowane i to, co nam ta forma daje, możliwość transportu tej rośliny, no naprawdę minimalizując jakiekolwiek uszkodzenia. To jest ogromny temat, a dla sklepów, dla firm, które będą takie coś trzymały na stanie, no to kwestia przechowywania tego, tak? Wieszamy na jakimś regale i to może wisieć kilka, myślę, dobrych tygodni, jak nie nawet miesięcy. Także według mnie to jest naprawdę fajny temat. Yy, Zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. Ja będę miał okazję w swoim zbiorniku zasadzić te rośliny. Zobaczymy, jak one się przyjmą. Na pewno co nieco Wam na ten temat powiem. Na pewno zobaczycie jakieś przebitki z tego zbiornika. E, oczywiście zbliżone rośliny, bo jest to zbiornik konkursowy, więc nie mogę go Wam w całości pokazać. Zobaczycie ten zbiornik po ogłoszeniu wyników w tym roku oczywiście, ale to jeszcze troszeczkę trzeba poczekać. E, ja Was zapraszam w tym momencie na kilka słów od samego założyciela tej firmy, e, a po tych kilku słowach zaproszę Was na delikatne przebitki, które będą, które pokażą Wam z bliska, jak wygląda ten produkt. Jeżeli będziecie zainteresowani czymś, co jest związane z tą firmą, piszcie w komentarzach, dajcie znać. Myślę, że coś może uda się jeszcze dla Was przygotować. A jak nie, no to słuchajcie, nazwa, szukajcie, a znajdziecie. Cześć!
Cześć, mam na imię Adam, jestem twórcą firmy Leafolab. Chciałem Wam powiedzieć dzisiaj parę słów o tym, jak do tego doszło, że na rynku pojawiły się nowe rośliny. Tutaj historia zaczęła się około pewnie siedem lat temu, kiedy wróciłem do hobby po, po wielu latach i obserwowałem, co się dzieje na rynku. No i tutaj było sporo zmian, bo pojawiły się nowe, nowe sprzęty, nowe filtry, nowe oświetlenie, pojawiły się też rośliny in vitro i kupując rośliny dla siebie, do swojego nowego zbiornika, zacząłem się zastanawiać, jak to jest, że każda z tych form ma swoje mankamenty, bo rośliny w koszykach potrafiły mi spowodować to, że się stałem, chcąc nie chcąc, hodowcą ślimaków, a rośliny in vitro czasami przyjeżdżały w takiej, w takim stanie, że no nie nadawały się do wsadzenia do zbiornika, bardziej przypominały takie, takie błoto jakieś w żelu niż, niż zdrową, rosnącą roślinę. I zacząłem się w końcu wkurzać tak naprawdę i zastanawiać, czy ktoś tego nie może zrobić porządnie. No i wtedy, wtedy spojrzałem w lustro i powiedziałem, no słuchaj, może ty to zrobisz, bo w końcu z wykształcenia jestem biologiem. Przepracowałem wiele lat jako specjalista do, do sprzętu laboratoryjnego, do odczynników laboratoryjnych. No i tak od myśli się zaczęło, bo potem zacząłem kolekcjonować własne, własne rośliny, zacząłem tworzyć własne kultury, sterylizować rośliny. Zgromadziłem sporą kolekcję, a później na, na dalszym etapie zacząłem się też zastanawiać, jak powinna wyglądać forma takiej rośliny idealnej, którą by chciał dostać do ręki, czy to zaawansowany akwarysta, czy, czy ktoś zupełnie początkujący. I doszedłem do wniosku, że powinna ta roślina mieć kilka cech, czyli ona powinna być czysta, ona powinna być duża, ona powinna być wolna od różnych zanieczyszczeń takich biologicznych typu, typu glony, ślimaki i powinna też zapewniać Dobry, stabilny transport, czyli żeby ta roślina, która do Was wyjeżdża, to była ta sama roślina, która do Was trafi. I tutaj po kilku, kilku tak naprawdę latach zastanawiania się, jak to zrobić, wypracowałem swoją własną metodę produkcji. Te rośliny, które produkujemy, są pakowane w takiej nietypowej formie i one są zanurzone w płynie ze składnikami odżywczymi, są czyste, mogą być przechowywane w sklepie, czy też jak zamówicie to u Was przez kilka tygodni bez uszczerbku dla, dla zdrowia takiej rośliny. To jest duży format, to jest mały format. Tutaj każdy gatunek ma dobraną wielkość opakowania, pożywkę, w której rośnie, także te rośliny mają optymalne warunki w trakcie całego procesu logistycznego, docierają do Was w najlepszej możliwej kondycji. I myślę, że to połączenie jest czymś wartym uwagi. Myślę, że jeżeli macie możliwość i macie sklepy, które sprzedają te rośliny, jesteśmy w tym momencie w kilku specjalistycznych sklepach i rozwijamy sieć dystrybucji. Jeżeli macie możliwość, sprawdźcie, zaopiniujcie, możecie do nas napisać, obserwujcie nas na mediach społecznościowych, na Facebooku czy na Instagramie, będziemy tam dodawali informacje o nowościach, o tym, jaki jest postęp, co wchodzi nowego, bo nie ukrywam, że ta ilość gatunków, która jest teraz, to jest dopiero początek. No i zachęcam do wyrobienia sobie własnej opinii. Dzięki.